Dwa tomy, ponad dwa tysiące stron, szara, niczym nie wyróżniająca się okładka. To pierwsze od siedemdziesięciu lat oficjalne niemieckie wydanie Mein Kampf Adolfa Hitlera. Książkę opublikował Instytut Historii Współczesnej z Monachium. Opatrzona jest ponad trzema tysiącami naukowych notatek, komentarzami i przypisami.
Więc to opracowanie naukowe przyczyni się do jakby odmitologizowania tej książki i jakby pokazania, czym ona jest naprawdę, że ona jest tak naprawdę niewiele warta.
Mein Kampf może być znów drukowany, bo wygasły prawa autorskie. Jednak historycy apelują, by wydawać dzieło Hitlera z odpowiednim komentarzem naukowym, tak jak zrobili to Niemcy.
Nie ma żadnego powodu, żeby upowszechniać i za publiczne pieniądze dawać do ręki jakieś argumenty tym wszystkim, którzy pod takimi teoriami rasistowskimi się podpisują.
Mein Kampf po raz pierwszy ukazało się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Hitler napisał książkę w więzieniu. Zawarł w niej swój rasistowski i antysemicki manifest. Do końca drugiej wojny światowej sprzedano ponad dwanaście milionów egzemplarzy dzieła. Po wojnie w większości krajów książka była zakazana.
To jest taka Biblia, Biblia neofaszystów, Biblia nazistów. Jeżeli to trafia jako normalnie dostępna książka w księgarni, no to wiadomo, że to znaczy, że można kupować, że to się nie różni niczym innym od pozostałych publikacji.
Według Anny Tatar z walczącego z neofaszyzmem i dyskryminacją Stowarzyszenia Nigdy Więcej powszechnie dostępna publikacja Hitlera zwiększy nastroje islamofobiczne czy rasistowskie.
Oczywiście budzi niepokój, dlatego że może zostać wykorzystane jako paliwo jeszcze do y, zwiększania, do, do eskalacji tego rodzaju nastrojów.
Polskie prawo zabrania propagowania treści nazistowskich. Wydawca, który kilka lat temu opublikował Mein Kampf, został skazany na więzienie i grzywnę. Jednak powodem był wtedy pozew rządu Bawarii o ochronę praw autorskich, którymi ten land dysponował i na tej podstawie blokował wydawanie tekstu. Nowe polskie wydanie książki w księgarniach raczej się nie pojawi, chyba że jako tekst naukowy. Wtedy to już prokurator będzie musiał stwierdzić, czy rzeczywiście nim jest.
Czy dany podmiot, który wznowił edycję książki Mein Kampf, sprzedał, rozpowszechnił, czy uczynił to w celach właśnie naukowych, historycznych, poznawczych, czy też w innych celach, takich jak na przykład publiczne prezentowanie tych treści.
Niemieckie naukowe wydanie Mein Kampf trafi do sprzedaży w nakładzie czterech tysięcy egzemplarzy. Swoją edycję zapowiedziała także Francja. Patryk Rabiega, T V N dwadzieścia cztery.